Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza Great Pizza. Lecimy sobie z kolejnym dniem y, sto dwudziestym szóstym. Y, of course, nie, ban-, nie baked in. Mm, of course, sponsorzy obejrzeń. Jest już dosyć późno, dlatego muszę mówić trochę ciszej, e, ale mikrofon dałam w miarę blisko, więc mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Dziś jest ten dzień. Alicante, doktor G, Cicero i piekarz z Papa Louisiana wchodzą na Zarenę. Będziemy Was informować na bieżąco o największym wydarzeniu w historii pizzy od dziesięcioleci. E, kilka lokalnych pizzerii zostało zasypanych śniegiem z powodu wczorajszej burzy śnieżnej. Na szczęście piekarze i klienci zamienili tę niefortunną sytuację w świąteczną imprezę. Ta, trzeci dzień, no weź, chciałbyś. O, przepraszam, no. Trzeci dzień, nieważne, lecimy ze sponsorami. Nie trzeci dzień, a już prawie szósty odcinek. Wracam po reklamach i pierwsze co mi wyskoczyło to przymusowe kliknięcie w ten kolekcja. Oktawia. Um, okej. Witamy na Zarenie. Stoi przede mną czterech utalentowanych piekarzy, ale tylko jeden udowodni, że jest warty starożytnego ciasta Juliusza Caesara. Gotowi, by zacząć? Zaczynajmy. Najpierw pokażę Wam, gdzie trzymamy główną nagrodę. Jakie to ekscytujące. Ale ładnie to wygląda, chociaż ten Juliusz Caesar wygląda, e, lepiej niż, e, te postacie malowane w historii. Okej. A to jest starożytna pizza, czy co? Wybaczcie mi, naprawdę, przepraszam. Teraz przejdziemy do kolejnego punktu. W porządku. W pierwszym oficjalnym wyzwaniu z areny musicie podać siedemdziesiąt pizz z naszym najnowszym dodatkiem, figami, dostarcza nasiona. Wow! Podczas gdy dodatki owocowe nigdy nie mogą dorównać czystemu serowi, konieczne jest przetestowanie pizzy z masami. A teraz idźcie i podbijajcie świat pizzy. Dzięki. Figę. No dobra. Hmm. Właśnie tak a propos, no to mamy miejsce na figę. To już teraz wiem, skąd te dodatki. Dobra, sadzimy sobie wszystkiego, y, po trochu. No nie. Teraz mi zaczyna, y, katar z nosa cieknąć. Super, super, po prostu cudownie. E, skorzystam chyba jednak z sekundy. Okej, wracamy. Ten konkurs z areny jest tak ekscytujący. Wiem, że wygrasz, piekarzu. Dziękuję. Cieszę się, że Oktawia udostępniła nasiona fig w pizzerii. To jedno z moich ulubionych owoców. E, ja też? Podliżemy się trochę? Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak będą wyglądały w twoim ogrodzie. Należy zasadzić je tak szybko, jak to możliwe, aby uzyskać przewagę w konkursie. Tak zrobiłam. Wpadnę jeszcze, oczywiście ja powiedziałam w czasie przeszłym, no. E, wpadnę jeszcze raz, gdy zbierzesz pierwszą partię. Z niecierpliwością czekam na twoje figi na pizzy, piekarzu. Do zobaczenia wkrótce. Okej. Okay. Otrzymałam dwieście pięćdziesiąt. Czekajcie, ile mi te figi będą rosły? sześć godzin. No to do, do, do jutrze Teraz trzy odcinki planuję nagrać, no to za trzy odcinki będą wyrośnięte supremy razy dwa. Bardzo się cieszę. Jest milion sposobów na przygotowanie potraw. Grillowanie, gotowanie, pieczenie, smażenie, smażenie na głębokim tłuszczu, na maśle. Proszę. Krewetki są najlepsze, niezależnie od tego, jak je przygotujesz. Okej. Okay. Zapomniałam już, że to krewetki miały tak rozbudowany przepis. Do piekarnika. Tutaj mamy wykres kołowy. Super, kolekcja. Oktawia. Zastanawiam się, yy, czemu już mamy dwadzieścia jeden? Aha, bo podczas tych pewnie eventów. Yy, jak została opiekunem Zareny? Wygląda na to, że jest pasjonatką starożytnej rzymskiej cywilizacji, zwłaszcza Juliusza Cezara. Cezara. Tak się cieszę, że dała nam figi. Potrzebowałam nowego składnika. Muszę zrobić dużo pizzy z figami na konkurs. Urodziny listopad, zawód opiekun Zareny. A te wykrzykniki? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co to znaczy. I nie, nie, ten, nie wnikam. A to chyba była informacja po prostu. Okej, i dwie pizze supreme trzeba zrobić. Raz, dwa, raz i dwa. I lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I pięknie, pizze supreme są już zrobione. Szybko, szybko. Um, uruchomimy. Nie, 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 nie. Strasznie mi się ścina ten telefon, niepokoi mnie to niemiłosiernie, bo szczerze powiem wam, że w tej grze już zaszłam bardzo daleko i nie wyobrażam sobie, że musiałabym na nowym telefonie tu od nowa wszystko przechodzić. Uff, zadanko mamy, tu hajsik się zgadza, dobrze. Tutaj mamy co do odebrania? Aha, tutaj mamy przyspieszenie piekarnika, okej, okej, okej. Czekajcie, zadania ukończone. Tutaj są serca rozdane, a tutaj mamy um, dni rozegrane. No tak, dzisiaj powinniśmy sześć rozegrać. Na razie zostawiam serduszka, bo czekam, wiecie, chyba y, Reniferkowi albo ping, pingwinkowi Pipinowi będziemy y, dawać. A Renifer nie pamiętam, jak miał na imię. No nie wiem, całe to gadanie o pesto nie brzmi dobrze. Wezmę pizzę z anchois i z sosem. Dobrze. Anchois. E, przepraszam bardzo, ja bym chciała powiedzieć tylko jedną rzecz, że um, przecież um, ja muszę figi robić. Halo. Już. Ja jestem pod wrażeniem. Ja też. Krewetki z masłem cytrynowym są całkiem niezłe. Ale czy jadłeś kiedyś krewetki z czosnkiem? Okej. Krewetki z czosnkiem powiadasz. No dobrze, dobrze. W ogóle nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale mamy już czterdzieści diaksów. To oznacza, że będziemy mieli piękną, świąteczną yy, kasę w następnym odcinku. Neapolitańska. Co to znaczy neapolitańska? I razy dwa. Szukamy. Mm.
Mm, neapolitańska. Bazylia i pomidory. No dobra. Bazylia i pomidory. Czasem musi być i tak. Wiecie co, ale mnie kurde korci, żeby to wszystko zautomatyzować, ale nie, nie mam na tyle diaksów, także muszę się wstrzymać. Dobra, raz i dwa. To idzie do wydania, to idzie do schowania. Raz i dwa i hop siup, pięknie. A właśnie, jakie mam w ogóle zadanie? Masz, weź sobie. Tak, radość światu, coś tam, coś tam. Dzisiaj mamy zadanie idealnej pizzy i szczęśliwi klienci razy ten, dobra. Okej, jakoś to będzie. Lody napolitańskie to mój ulubiony smak, to także moja ulubiona pizza. Proszę. Zwykła pizza serowa, ale połóż na niej pomidory, bazylię. Aha, czyli dobra. Lody neapolitańskie to chodzi po prostu o pizzę neapolitańską. Bardzo ciekawe określenie, zważając na to, że tutaj mamy przeciwieństwo lodów, mamy gorący piekarnik. Oczywiście, że przyspieszamy. Bardzo szybko to pójdzie u nas, no ale wiadomo, jak się prowadzi pizzerię, to szybko znika. Chcę tylko przytulić tę pizzę na kilka godzin. Lepiej nie, bo się obtłuścisz. Chociaż, jak to mówią, przez żołądek do serca. Więc jak będzie, przepraszam, szczęśliwy, yy, utłuszczony tą pizzą, to może będzie mu lepiej. Hej, czy robisz tutaj kebab z krewetkami? Jeśli nie, potraktuj je jako kolejny dodatek na mojej pizzy. I chcę to na sosie pesto, a nie pomidorowym. Oczywiście, krewetki. Cebula, pieczarki dla nieziemskiego. Okej. Czyli tak, pesto. Pesto. Co on chciał? Krewetki, cebula, pieczarki. Krewetki, cebula i pieczarki. Ciekawy, ciekawy pomysł. I ostatnio mamy słonego żeglarza raz, dobrze. No to taki prosty, będą rybki z oliwkami, co nie? Aż się tylko się upewnię. Mm. Mhm, rybki z oliwkami. Dobrze pamiętam. Powoli się uczę tych przepisów. No i właśnie tak chciałam powiedzieć, że y, gdybym miała to wszystko stracić, zaczynać od nowa, no chyba bym już nie robiła trzeciego sezonu, bo gierka jest rewelacyjna, ale w tym miejscu, gdzie jestem, po prostu. Bo nie wyobrażam sobie... O, Renifer do nas wpadł. Dobrze, że tu jesteś, piekarzu. Pragnąłem twojej pizzy przez cały rok. Renifer Winston jest twoim e, fanem numer jeden. Hurra! Renifer Winston. Cieszę się, że mogę odpocząć od latających sań. Kto by pomyślał, że musimy trenować przez cały rok dla jednej nocy. Uff, poproszę ciasto z papryką. Okej. Z papryką. Już się robi, mój drogi, piękny przyjacielu. Słodziak. Chociaż wydaje mi się, że pingwinek Pippin wygra w tym roku. Tak czuję. Proszę. Czy moje światła migoczą? Czy moje oczy po prostu łzawią od tego, jak piękne jest to zamówienie?
Um, obstawam to pierwsze. Wybaczcie mi. Tak bardzo mi wybaczcie, ale ja nie chcę. Ja nie chcę, ale już po prostu jestem zmęczona i myślę tylko o tym, że jutro znowu kolejny dzień. Dobra, wszystko pięknie. Tutaj... Aha, bo my po tym zbieramy serduszka, jak niechcący wykonujemy jakieś tam zadania. Okej. Wydarzenie kończy się za dziewięć dni. Dobra, mniejsza o to. Wymaga oliwki, pipinka, pipinka bym w sumie chciała. Wiesz, jaka jest najlepsza rzecz w wegańskiej pizzy? Naprawdę możesz delektować się smakiem sosu pomidorowego. Okej. Okej. Jakbyś chciała sos pomidorowy, to wystarczy poprosić. To nie jest takie ciężkie, żeby zrobić tylko ten. Um, you know. A, jeszcze figi nam doszły. No, nie mogę teraz o nich zapomnieć w moim przepisie wegańskim. I teraz nam przyjdzie po prostu kolejna pizza, nie? Dlatego to wyzwanie z areny jest takie czasochłonne, bo oni nie będą sobie cały czas życzyli przecież tych, yy, wiecie, pizz z figami. Proszę. To może być sezon dawania, ale nie ma mowy, że podzielę się tą pizzą. Zarąbiste. Jedna pizza z serem. Nie zapomnij o sosie. Okej. Bardzo się cieszę, że wyszczególniłaś to w swoim zamówieniu. Dzięki temu nie będzie żadnych niedopowiedzeń, ani żadnych problemów. Yy, żadnych po prostu. Masz. Okej, to się robi. Już myślałam, że nie odebrałam tego zamówienia w ogóle. dziesięć na dziesięć. I know. O, wróciła matka z dzieckiem. Potrzebuję jednej pizzy z pepperoni, pieczarkami, oliwkami, kiełbasą, a drugą po prostu z serem. Okej. Czyli dwie. Jedna po prostu z serem. A ta jest z czym? Pepperoni, pieczarki, oliwki, kiełbasa. Pepperoni, pieczarki, oliwki, kiełbasa, tak? Dobrze mówię? Tak. To do pieczenia idzie, to do krojenia raz, do krojenia dwa i do wydania. Może jeszcze jedną osobę zdążymy. Masz. Świetnie. No, szybko. Aha, Zazun przyjechał. No. To zdążymy. Szybko chopie. No wiem, że mam dobrą recenzję, mam zawsze najlepsze. E, proszę, wskazówka. Okej. Co chcesz? Dwie pizze z sosem pesto, pieczarkami, kiełbaskami. Dwie pizze z pesem, pesto, pieczarki, kiełbaski. Damy radę. Pieczarki, kiełbaski. E, dwie ten. Ale jedna z nich powinna mieć cebulę na jednej połówce. Okej. I mają być dobrze wypieczone. Wiem, że tamtej babce nie wypiekłam, ale po prostu mi to wyleciało z głowy. Skupiłam się na tym, żeby jak najszybciej oddać, żeby móc więcej ludków przyjąć. Tego młodego ludka tutaj nam przyjąć.
Proszę. Właśnie tego potrzebuję. Ostatnio jest zimno, a coś tam rozgrzania? Aż do góry zgrzewa? Okej. Można i tak. I ile nam dzisiaj wyszło? Wow! No pięknie dzisiaj nam poszło. E, teraz tak. Dekoracja. I lecimy tak. Najpierw kasa. Gdzie jest kasa? Kasa nasza piękna, popatrzcie. Ale będzie ładnie. Tak średnio mi to pasuje do kwiatów. No ale ogarniemy to. I na następny raz jeszcze chcę to, czyli za dwa dni, czyli za jakieś sześć odcinków. I będziemy mieli piękny świąteczny ten. Więcej nie potrzebujemy. Um, a ten wazon, bałwan też ładnie wygląda. Dobra, nieważne. E, na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!